Emeryci składają do ZUS-u wnioski o przeliczenie swoich świadczeń w związku z nowymi tablicami dotyczącymi średniego dalszego trwania życia. Większość z tych wniosków nie ma żadnych podstaw.
Przeliczenie wysokości emerytury jest możliwe w ściśle określonych sytuacjach. Jest to możliwe na przykład, gdy emeryt po przyznaniu świadczenia pracował i odprowadzał składki emerytalne. Publikowane przez Główny Urząd Statystyczny tablice średniego dalszego trwania życia są bardzo istotnym elementem przy wyliczaniu emerytur ustalanych na tak zwanych nowych zasadach. Aktualne tablice średniego dalszego trwania życia, które obowiązują od 1 kwietnia tego roku do 31 marca przyszłego roku, mają jednak zastosowanie tylko do części świadczeń. Chodzi tu przede wszystkim o emerytury ustalane według nowych zasad dla osób, które spełniają warunki uzyskania emerytury, w szczególności warunek wieku emerytalnego między właśnie kwietniem tego roku a marcem przyszłego roku oraz osoby, które warunki do emerytury ustalanej według nowych zasad spełniły co prawda już wcześniej, ale dopiero teraz, w tym okresie właśnie od kwietnia tego roku do marca przyszłego roku wystąpią o ustalenie emerytury.
ZUS zaznacza, że chodzi też o osoby mające już ustalone prawo do tzw. nowej emerytury, które mają okresy podlegania ubezpieczeniom emerytalnemu i rentownym po dniu, od którego przyznano tę emeryturę i zgłaszają obecnie wniosek o tzw. doliczenie składek.
Aktualnie obowiązujące tablice trwania życia będą miały zastosowanie również w przypadku osoby, której wprawdzie ZUS ustalił w poprzednich latach prawo do nowej emerytury, ale prawo to zostało zawieszone z powodu kontynuowania zatrudnienia i która właśnie w tym wymienionym wcześniej okresie zakończy zatrudnienie. Taka osoba nie miała ustalonej ostatecznej wysokości emerytury, gdyż takie ustalenie następuje dopiero po rozwiązaniu stosunku pracy i złożeniu wniosku o podjęcie wypłaty świadczenia. Jeżeli więc wniosek o podjęcie wypłaty emerytury w związku z zakończeniem zatrudnienia zostanie złożony w okresie od 1 kwietnia tego roku do końca marca przyszłego roku, czyli w okresie obowiązywania aktualnych tablic trwania życia, kwotę emerytury ZUS obliczy z zastosowaniem tablic obowiązujących w dacie złożenia wniosku i porówna z tablicami obowiązującymi w dniu, w którym wnioskodawca osiągnął wiek emerytalny i wybierze najkorzystniejszy dla danej osoby wariant.
Zgodnie z tablicami Głównego Urzędu Statystycznego nastąpił spadek dalszego średniego trwania życia we wszystkich przedziałach wiekowych. W tej sytuacji wyliczanie wysokości emerytur jest korzystniejsze niż w poprzednich latach.